I chyba działa. Słuchajcie, będzie krótko, bo nagrywam to już po raz czwarty w tym momencie. Po raz czwarty. Miałem dzisiaj małe problemy z telefonem. <laughs> Przyszedł mikrofon i wszystko fajnie, działa, miodzio. Na razie, teraz w tym momencie on działa w trybie Bluetooth, więc po prostu ta pchełka jest podłączona bezpośrednio do telefonu, nie wykorzystuje nic specjalnego, co mam w takim specjalnym pudełeczku. Nie wiem, czy jedną ręką to otworzę. O, tak. Tu mam takie specjalne cudeńka. Nie wykorzystuję nic z tego, bo mam starego iPhone'a. Mam iPhone'a trzynaście Pro, e, który nie ma U S B C i nie mogę tego podłączyć bezpośrednio do U S B C, bo tylko te droższe wersje tych mikrofonów miały Lightning i U S B C. Do tego musiałem dokupić Lightning, to przyjdzie jutro, już wiem, że jest wysłane, więc dopiero tak pełną opcję, pełny zestaw funkcjonalności będę miał jutro. Dzisiaj po prostu nagrywam tak, jak jest. Już po prostu chcę nagrać i chcę, chcę podzielić się z Wami tym, co robiliśmy na streamie. Ci, którzy nie widzieli, a, a z tymi, którzy widzieli, po prostu powiedzieć, co będę robił dalej. Więc wczoraj na streamie, w środę, sorry, we wtorek, zrobiliśmy dodatkowe jeszcze te e, bloczki. Pokryliśmy je tutaj o taką teksturką, no i to wygląda spoko. Mamy ich w sumie teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, więc musiałem na streamie zrobić siedem, dziewięć mam, więc siedem musiałem zrobić na streamie. Więc wszystko super, fajnie, popchnięte do przodu. Będę oczywiście robił jeszcze te boczki tych ścianek, bo to wygląda dużo lepiej. Gdzieś tutaj sobie przygotowałem, pokażę Wam, bo o, tutaj mamy przykład. Zobaczcie sobie, tu jest przykład, gdzie jest pokryte, pokryte są boczki, to wygląda świetnie. A tu jest, gdzie nie jest pokryte, widać te dziury, widać te szpary. Nie podoba mi się to po prostu, więc chciałbym zrobić tak, żeby było, wiecie, git majonez. Więc to jest następny task dla mnie już na jutro, najprawdopodobniej. A tutaj mam jeszcze cztery, cztery elementy, te takie, ten taki krzywy i te takie, te takie, o, te takie tutaj, które muszę zrobić, wymyśleć coś jeszcze, jakoś się pociąć, zrobić jakieś wejścia, jakieś cuda. Coś muszę je upstrzyć, żeby wyglądały fajniej, ciekawiej, no i później oczywiście pokryć je teksturką. O, teksturką. A teksturkę muszę kupić, bo skończyła mi się. Ta mi się, ta jest w połowie puszki, więc ona nie wystarczy. Tutaj półtorej puszki poszło na te dziewięć elementów. No te są większe i jeszcze mają, także tu jeszcze jedną puchę co najmniej muszę kupić, więc to zrobię jutro. Jakoś podejrzewam, że z rańca pojadę sobie szybko do Actiona i sobie to zakupię, żeby mieć i już działać. Um, Eee, tak, rozmawiam jeszcze z Sebastianem ze Studio Level, który zgodził się wspaniałomyślnie, e, nasz wspaniały Sebastian, e, nasze wspaniałe Studio Level, zgodził się wysłać mi pliczki ze swoimi jakimiś tam e, griblis, czyli takimi drobiazgami, które są na, mm, które używa na swoich terenach, w swoim Trench Arc, e, i dostanę te pliczki, będę mógł sobie wydrukować, więc może w końcu zamiast kupować, zamiast kupować te rzeczy, tak jak kupiłem od H T F U Green Stuffu, jakoś nie za bardzo lubię tą firmę z powodów, z powodu ich polityk i podejścia do pomysłów innych ludzi i wykorzystywania ich i robienia, przerabiania tanich, chujowych rzeczy na niby super produkty. Fakt, trzeba im przyznać, cenowo jest ok. Więc y, chyba w końcu będę grzebał po internetach i od, odpalę swoje drukar-, no, swoją drukarkę i, i zacznę te pierdółki sobie drukować, bo, ym, no bo szkoda mi kupować za trzydzieści trzy złote kilkanaście nagrobków, które są co prawda fajne. Przyjrzyjcie się, przyjrzyjcie, przyjrzyjcie się, one są naprawdę fajne te nagrobki i to wygląda super. Natomiast no kurczę, trzydzieści trzy złote za, ile to jest nagrobków w sumie? dwadzieścia nagrobków. No i, i ta skala też nie jest taka idealna, bo to jest jeden czterdzieści osiem, a czyli one będą takie troszeczkę za duże. Nie, ale będzie, będzie ok. Um, więc to będę jeszcze działał. A, znalazłem jeszcze, znalazłem jeszcze to. Znalazłem jeszcze e, sznurek i znalazłem druty kolczaste, których mam od e, Rebela. No to sobie zakupiłem oczywiście w Tedim. E, ileś tam metrów tego, trzydzieści osiem metrów takiej szpu, szpu, szpulki za osiem złotych, to całkiem dobra cena, dwadzieścia pięć groszy chyba za metr wychodzi. E, no i e, po co to? E, tym będę wiązał jakieś rzeczy, które po prostu będą na stole, czy obwiązywał różne rzeczy, e, jakieś, nie wiem, belki, coś, czy na przykład zrobię kładkę i poobwiązuję niektóre rzeczy. No właśnie tutaj myślałem, jak tu porobić kładki, czy kładki między, właśnie jak widzicie, nagrywałem to już, e, czy kładki między tymi zrobić tak, że położę te dwie rzeczy i położę masę patyczków poprzek, czy położyć jedną i położyć tak patyczki, no ale to może nie być idealnie, czy po prostu zrobić tak, że faktycznie zbuduję taką kładkę i będą przechodzić po prostu po takiej kładce. No i może właśnie wykorzystać trochę sznurka, żeby to jakoś tam upstrzyć, porobić jakieś detale, nie wiem, cokolwiek, może jakieś takie mosty porobić. Wiecie, że jakaś tam barierka jest, ale nie wiem, no nie wiem, nie wiem. No dzisiaj na pewno, jeśli znajdę czas, albo jutro, w sumie to już dzisiaj już jest późno, jutro postaram się zrobić um, worki z piaskiem na takie, wiecie, no zabudowania. I mam ten, dużo tej modeliny, będę próbował coś zrobić. Jeśli macie jakieś tutoriale, jak to robić, to, to poproszę, bo ja będę sobie szukał, ale może znajdziecie jakiś fajniejszy i będę w stanie zrobić fajniejsze te, te, te Worki, barykady z worków i tak dalej. No więc tak, co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze dzisiaj takiego z mini postępów jakichkolwiek? To mikrofon, to, to wam powiedziałem. Chyba wszystko w sumie. Będę się zajmował właśnie tymi workami, tym. Jutro będzie, podejrzewam, że większy, aha, będzie większy update pewnie. Natomiast wydaje mi się, że może być w pewnym momencie, może nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, może być mały przeskok, dlatego że chcę sobie dać trochę więcej czasu na edycję i publikowanie tych filmów. Zauważyłem, że jak je wrzucam o takiej późnej godzinie jak teraz, możliwe, że nawet ten filmik będzie wrzucony z opóźnieniem jednodniowym, bo mam ten problem, że wszystkie czeki YouTube'owe, wszystkie rendery i tak dalej, wszystko to idzie super. Natomiast żeby monetyzacja się włączyła na tym filmiku i w ogóle, żeby lepsza godzina oglądalności była, to to musi być godzina jakaś szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, max dziewiętnasta, żeby to Wam się na feedzie pojawiło, więc yy, one będą z opóźnieniem od teraz, tak. One będą teraz z opóźnieniem, więc ten piąty yy, nie wyjdzie w środę wieczorem, pojawi się dla Was yy, pewnie w czwartek o osiemnastej na przykład. Yy, I czy tam o siedemnastej, nie wiem, no może zrobię teleekspresowo, o osiemnastej, o siedemnastej zrobię. I wtedy ja będę miał trochę więcej czasu na edycję, Wy będziecie mieli jeden dzień opóźnienia, no trudno, wiecie, o co chodzi. Oczywiście wspierający będą mieli go od razu, ja tam od razu klikam, żeby był dla wspierających, a później po prostu on idzie dla, dla reszty ludzi. No to jest jakaś taka mini nagroda dla pozostałych ludzi, którzy oglądają, tych pięciu osób, żeby zachęcić resztę, jakbyście byście chcieli z jakiegoś powodu mieć to super szybko, a ci, którzy płacą parę złotych, to żeby mieli coś z tego. No dobrze, słuchajcie, to wszystko na teraz.